Hej, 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 kochani moi, witam Was w trzecim odcinku, trzeci odcinek serii maratonu takiego zdrapki, tylko po 10 zł, wszystkie jest dostępne w lotto. Pierwszy, drugi odcinek za nami, kto nie widział, nie wie, jaki jest wynik, zapraszam cofnąć się, obejrzeć. Dzisiaj kolejny miks za 50 zł, 5 zdrapeczek wybierzemy, a weźmy sobie ten gwiezdny beton, mega pensję, weźmy sobie magnetyczne, może bajeczną kasę i do tego gorączka złota. 5 dyszek, numerki. Gwiezdny beton 1, mega pensja 6, magnetyczne 5,20, bajeczna kasa 18 i gorączka złota 23. No mam nadzieję, że to będzie bajeczna kasa i gorączka złota. Trzymajcie kciuki. Szukamy tutaj monety, szukamy również garnka. W ogóle zdrapka nie jest jakaś stara, nie mogłam jej znaleźć. Także lecimy. Jest słońce, kufer, podkowa, biedronka, tulipan, klucz, kłódka, bransoletka, pierścionek, rubin, kwiat, gwiazda, wiśnie, prezent, narty, perfumy, trofeum, szpilki, naszyjnik i niestety mucha. Także zaczynamy pustakiem. No nieładnie, nieładnie. Weźmiemy sobie teraz bajeczną kasę, szukamy worka, skrzyni, która nam mnoży, no i oczywiście wygrywających liczb. Jakie to liczby? Mamy 16, 5, 14, 37 i 26. Trzymajcie mocno kciuki. A co my tu mamy? 22, 7, 35, 2, 34, 25, 1,
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race.
40, 28, 37.
But I didn't like their way.
Jest wygrana. Już tak chciałam, wiecie, iść dalej. Jest trafienie. Super.
Find my way.
38. Nie będziemy dzisiaj z zerem.
Mind up there almost daily.
13, 12,
No opinions safely. It's how I spacey. Cause everybody wanna tell you bad things.
4,
What fame brings, but success is a finicky thing. You ain't sure, no, it'll never be.
15, 27, 24, 31, 8 i na koniec 33. A po 37 dwie dyszki. Fajnie. Nie dyszka, dwie dyszki, także super. Jakie kontrolne, nie kojarzę C, czyli tak musi być. No fajnie, fajnie. Podoba mi się to, że coś jest i więcej jak zwrot. Magnetyczne 5, szukamy po prostu piątek. No zobaczymy, czy tu jakieś wpadną. A jest 9, 1, 8, 2, 1, 7, 3, 3, 6, 7. Wszystko tylko nie to, co trzeba. Niedobrze. Gdzie te piątki? Kto mi powie? Dziewiątki, siódemki. O, jest piątka, jest, super. Zobaczymy, co pod piątką. Całe 10 zł, ale jest. Nie wiem, jakie to kontrolne. No niestety nie pamiętam. S, czyli tak musi być, bo jest jedna piąteczka czarna. No i fajnie. Ważne, że coś jest. Ok. Mega pensja. Szukamy wygrywających liczb, szukamy dwóch napisów. Mega pensja, tak, fajnie by było. Szukamy 1, 17, 7, 24 i 6. No to lecimy. A jest 38, nie mamy 30. 15, 37, 21, 25, napis 28, 13, 8, 45, 48, 22, 49, 9, 2, no nieładnie, nieładnie, 4, 3, 44, 16 i 46. No niestety mega pensja jest pusta. I ostatnia zdrapka na koniec, tą ciężkie dziadostwo zostawiłam. Z numerem 1 szukamy gwiazdy, szukamy dolara. O matko. Ale jak mus to mus. Szukamy 25, 26, 2, 17, 8 i 16. O matko, o matko, się najęczę. No. 21, 31. Jest wygrana, no to chociaż warto. Warto się namęczyć. 35 tym razem. 14, 41, 1 i znowu jedynka, zobaczcie, wygrana. 38, 36, 13, no jeszcze dwa rzędy. 18, 24, 12, 37 i 6. I ostatni rząd. 5, 39, 19, 22 i 27. Jedną wygraną mamy i jest to 10 zł. No tyle drapania dla dyszki, ale lepsze to niż pustak, prawda? Także jest. Przechodzimy do podsumowania. Dzisiaj 50 zł wkładu znowu. I mamy 20 zł w bajecznej kasie, dyszkę w magnetycznym 5 i dyszkę w Gwiezdnej Fortunie, czyli na 5 dyszek 4 dyszki, o wiele lepiej jak w drugim odcinku. Kto nie widział, zapraszam. Żegnam się z Wami. Przed nami jeszcze dwa odcinki, czwarty i piąty. Trzymajcie kciuki i do usłyszenia. Pa, pa, pa.